Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam złożyć życzenia bożonarodzeniowe. W tym roku dość tak nietypowo, bo za pośrednictwem nagrania, ale uważam, że to jest bardzo potrzebne, zwłaszcza w tym czasie, jaki przeżywamy, czasie pandemii, gdzie potrzeba nam takiego kontaktu, żeby się usłyszeć, zobaczyć, a też niestety doświadczenie z lat ubiegłych mówi tak, a nie inaczej, kiedy na Facebooku często widzimy jakieś życzenia, nawet mniej czy bardziej mające coś wspólnego ze świętami Bożego Narodzenia. Damy lajka i przewijamy dalej, a to chyba nie o to w tym wszystkim chodzi. Moi kochani, ja w tej chwili jestem w drodze do swojego rodzinnego domu. Jadę do Tarnowa na Wigilię, do swoich najbliższych. Jestem przekonany, że wy też w tej chwili albo już macie ostatnie jakieś przygotowania w swoich domach i za niedługo zasiądziecie do wigilijnych stołów, albo też jesteście w podróży do swoich najbliższych i bardzo dobrze. Tak właśnie powinno być, bo przecież zbliżają się święta Bożego Narodzenia. I popatrzcie, jak szybko przeszedł czas Adwentu. Szybciutko nam, można powiedzieć, przeleciał, co wcale nie znaczy, że uciekł. To był czas dobry, intensywny, dobrze przepracowany, dobrze się przygotowaliśmy do tych świąt Bożego Narodzenia, ale ważne, żeby pamiętać o tym przygotowaniu wewnętrznym, nie tylko tym, co na zewnątrz, ale tym, co w środku. I myślę, że ten czas Bożego Narodzenia jest nam naprawdę potrzebny, żeby no, troszkę się zatrzymać, zatrzymać się, pomyśleć, co się wokół mnie dzieje, zauważyć to wszystko, co się wokół mnie dzieje, zastanowić się nad tajemnicą świąt Bożego Narodzenia, tajemnicą Pana Boga, który z miłości do każdego z nas stał się człowiekiem. Chciałbym z okazji tych świąt, moi kochani, aby każdy z was doświadczył tej ogromnej miłości Pana Boga. Niekiedy słyszę w różnych rozmowach z wami, że no owszem, tęsknimy do świąt Bożego Narodzenia, nie możemy się ich doczekać, bo są takie wyjątkowe. No a kiedy one przychodzą, to już nie jest tak kolorowo.
Często może nawet nie umiemy spędzać czasu razem. I chciałbym Wam życzyć, żeby w tym roku każdy z Was, a może każdy z nas, rzeczywiście postarał się, aby ten czas, który mamy, poświęcić dla swoich bliskich. Nie tracić go w świecie wirtualnym, w mediach społecznościowych, w internecie, w telewizji. No, jest duża taka pokusa, ale teraz w tym roku wyjątkowo naprawdę potrzeba nam drugiego człowieka i nawet może nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak bardzo my jesteśmy potrzebni drugiemu, naszym najbliższym. Postarajmy się, aby nie uciekać od nich, abyśmy umieli znaleźć czas, bo ten czas to jest to najcenniejsze, co mamy. Nie da się go kupić, nie da się go w żaden sposób wydłużyć. Jeżeli go komuś dajemy, to to jest najcenniejszy dar, jaki możemy dać. Moi kochani, niech nie zabraknie w tym czasie też modlitwy, bo przecież to są święta, a więc mają wymiar, no, wymiar związany z naszą wiarą. Nie może go zabraknąć. Nie może zabraknąć śpiewu kolęd. One też są bardzo ważne, czy będą nam wychodzić mniej czy bardziej, to już jest inna rzecz, tym się nie przejmujmy, bo najważniejsze, że jesteśmy razem i że śpiewamy te kolędy razem, pomodlimy się razem. Życzę Wam więc, aby te święta były świętami rodzinnymi, aby były świętami pełnymi wiary i żeby Pan Bóg, który przychodzi do nas w tajemnicy tych świąt, aby rzeczywiście przyniósł do naszego życia nadzieję, taką prawdziwą. Prawdziwą nadzieję, która wypływa z naszej bliskości z Panem Bogiem. Jeżeli tej bliskości może brakuje, to trzeba nad nią popracować. Pan Bóg przychodzi do każdego z nas i czeka, aż my pozwolimy Mu na to, żeby wszedł do naszego serca. Nie bójmy się, otwórzmy te serca na Zbawiciela, który przyjdzie do nas w tych najbliższych dniach kolejny raz, kolejny rok. I oby to był kolejny rok wielu naszych zmian na lepsze, żeby nie zabrakło pracy nad sobą, wytrwałości w tych postanowieniach, które podejmowaliśmy wcześniej.
Niech to będzie naprawdę święty czas, bo to są święta. Moi kochani, wszystkiego dobrego. Dziękuję, że poświęciliście tą chwilę, żeby mnie wysłuchać. Wracajcie bezpiecznie do swoich domów. Obyśmy się może też spotkali w naszym sanktuarium na mszy świętej. Niech Pan Bóg każdego z nas napełnia swoją łaską. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.